Hej, cześć, witajcie, ja jestem Adam, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj sobie gramy w gierkę Brawl Stars. Jestem Szymon. Cześć.
Siema.
I dzisiaj sobie pootwieramy skrzyneczki yy, i yy, to jest odcinek jak grać Frankiem, więc będziemy grać na zadymie, bo Frank jest na zadymę. A co masz w sklepie za darmo? Skrzyneczkę?
Tak.
Dobra, to otwieramy na trzy cztery, dawaj.
Dobra.
Masz przed sobą?
Trzy. No, mam.
cztery, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
siedemnaście monet.
Nie.
No ja też nic.
Y, dwadzieścia trzy monety, sześć do y, Broka i dwadzieścia pięć do Colta.
Ale do Frank... Dobra. To więc może lecimy z gierką na Brawlballu. Kogo tutaj weźmiesz, Colta?
Mhm. Na dziewiątej to akurat mam, no to sobie wezmę.
Dobra, i... No. Dobra, to będziemy pokazywać wam, jak grać Frankiem. Dobra, lecimy. Dobra. El Primo im awczy. Ale już wstał.
O! Ale go powalimy, dobra.
Dobra, słuchajcie, najlepiej rozwalać y, ten murek tutaj, co jest, i, i jeszcze się zestunuje i się szczeli gola właśnie.
Dawaj ulta.
O kurde! Dobra, zestunuję tego.
Y, co? Co za chłop?
Nie zestun...
O, strzeliłem.
Dobra, ale jest gol, więc y, najlepiej rozwalać y, te, te y, skrzynki, nie? I y, szczelać gole. Bo to jest najopłacalniejsza metoda.
Mam mało H P.
O kurde, nie szczeliłem.
Lag.
Laga miałeś?
Mam laga.
Aha, dobra. Dobra, ja ich zestunuję.
No, cały czas mam. Nie mogę się... Yy, co ona?
Ja ich stunuję.
Aha!
Dobra, Bi bierze piłkę i chyba szczeli z ulta.
Dobra. Tak. Zabiję, dobra, szybko, wygraliśmy. Wygraliśmy.
Wygraliśmy. Dobra, i najlepiej na koniec jeszcze się pokręcić. Dobra, a więc lecimy z kolejną gierką? Ja mam...
No, dawaj, zagraj ponownie.
Dobra, daj zagraj ponownie.
Jest impreza z podwajeniem żetonów. Z żetonów.
No. Ej, no to fajne. W sumie. Dobra, więc lecimy z kolejną gierką.
No, ej, teraz będzie mi się opłacać.
No, teraz będzie trochę ciężej.
Teraz cały czas.
Teraz będziemy mieć trochę ciężej, bo mają bula.
Dobra? Zostało. Czy...
Ja zastunuję bula, albo nie.
Nie, nie mogę chodzić. Eee.
Dobra, podaj mi bi.
Dobra, za... Dobra.
Rozwalam ściankę.
Dobra.
O kurde, nie rozwaliłem, bo mnie Tara zabiła. Najlepiej mieć najwięcej H P, żeby roz...
Teraz dobra.
No, najlepiej mieć więc najwię... dużo H P, żeby rozwalić to, no bo się nie rozwali, bo ktoś może cię zabić właśnie. Dobra, ja stunuję tego El Primo, a nie zestunowałem.
O!
Masz lagi?
Aha. Ja mam takie lagi.
Aha.
Bo mam lagi.
Dobra.
Ja używam ulta i dziesięć sekund, bo on się dopiero używa.
Aha. Ej, słabo cię trochę słychać.
Może rozwalę tego bula albo nie.
No, rozwaliłeś.
Nie. O dobra, rozwaliłam bula.
Tego El Primo... E, kurde, nie zastunowałem ich.
Nie! Ciągła mnie.
No, Bi nic nie zrobi.
Nie, gol.
No i przegraliśmy chyba tą gierkę. Bo oni mają dosyć mocny team.
Ten sobie.
A my nikogo ze Star Powerem nie mamy.
No ja mam prawie, bo ja mam na dziewiątej.
No. Dobra, jeszcze stunuję.
Prawie go. A oni mają chyba postaci z Star Powerem.
No. No tak, El Primo i y, tego Bula.
No dobra.
Zagramy też duo, ok?
No.
Ten film nie będzie zbyt długi. Dobra, ja tam wybijam piłkę.
No. Jedziesz dziesięć piętnaście minut.
No, dziesięć minut. Kurde, ten El Primo, to ja nie mam z nim szans. No kurde, chyba przegraliśmy właśnie tą gierkę.
No bo oni grają na czas.
No.
Nie.
No kurde, jeszcze mnie przyciągła.
On pada, no i gol.
No i gol. Jeszcze się pokręci, tak jak my mówiliśmy w tamtej gierce. Dobra. I tak byśmy nie wygrali, bo byśmy w piętnaście sekund nie szczelili, nie?
Dobra, duo chyba.
Dobra, to zagramy duo. Dobra, to gramy duo. Zmień na duo. Dobra. Słuchajcie, a jutro wleci odcinek, wbiłem piętnaście tysięcy. Z tobą?
Może ze mną, nie wiadomo.
No, jak zostawicie dużo łapek w górę i yy, wbije, yy, wbijecie tutaj dziesięć subskrypcji, to może będzie z Szymonem odcinek. Nie?
No.
A, zapomniałem jeszcze wam powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, lajka i dzwonik, dzwoneczka przy subskrypcji. Dobra.
Masz tutaj i Szelka z Ginem. Szelka z Ginem.
Lecimy po tysiąc subskrypcji. Dobra, tego najlepiej cze- czekać, ale...
Rozwalisz go. Dobra.
Kurczę. Zbiorę, bo Karl.
Dobra, zbierz. Dobra, ale masz sześć cubów. Ej, dobra. pięć, cztery, trzy.
Wyleczę się. O, już dziesięć tysięcy H P nawet mam.
No. Jakbyś miał nawet pięć, to byś miał.
O kurde. No.
Już. O, ale mnie dostałem. Muszę uciekać.
Dobra, tego Karla podjeżdżamy i zabiliśmy. Ej, nie ruszasz się. Dobra, zabiłem, ja poczekam z tym cubesem.
Dobra. Poczekaj z tym jednym. Jak coś, to ja mam gadżet do Leona.
Sprawdzę.
Jeszcze trzy.
No. Już sześć minut się nagrywa.
Ej, dobra, mam pomysł. Ej, mam pomysł.
No.
Teraz sobie, sobie puścimy gadżet, żeby zobaczyć, gdzie oni są.
No. No.
Dobra, tam są.
No. A, dobra.
O, dobra.
To ja tą szelkę.
Dobra.
Nie, nie zastunowałem tej szelki.
Ja mam ulta.
Nie, kurde, będziesz miał ciężko. Ult i gadżet. No.
Kurde, no tam nie wzięłam, bo cztery.
Dobra, ale drugie miejsce. To może zagramy jeszcze jedną gierkę duo?
No, no.
Co?
No dobra.
To zagraj ponownie, daj. Ja wykonuję teraz misję Fra- z Frankiem, to chyba będę miał nawet Big Boxa i otworzymy.
Nie wiem, bo ja chyba nie będę miał.
No, a ja chyba będę miał, ale nie wiem w sumie.
Ja bym musiał dużo przeciwników zabić, żeby ten, żeby mieć.
Aha, o jakiś tu Gale ze Star Powerem i z tym skinem.
Dobra, to ej, na środek ja pójdę.
O kurde, zmarnowałem ulta na Gale'a.
Bo, bo jest jedna skrzyneczka, ale zawsze coś.
No, zebrałeś ją?
No wziąłem.
Dobra, y, chodź najlepiej na środek, bo to naj najlepsze miejsce, nie? Do wygrania.
No, ty w tej, ja w tym. Ty w tym, w tym.
No. No, ej, może pójść gadżet, żeby ich zmylić.
Dobra. Ej, kurde, lak. Dobra, muszę się schować.
Dobra, pokręćmy się.
Mm.
Dobra, chodź tu, żeby cię nie bili.
Czekaj, bo ja mam laga. <laughs> Nie wiem, czy tam dojdę. O, dobra, jest.
Cztery drużyny nadal.
Mm.
Dobra, tutaj jakaś Rosa prawie zabita. Zabita przez Franka. Czy Frank nas stunuje?
Ej, kurde, oni mają siedem.
No.
Dobra, dostał.
O kurde, widzisz?
O nie, głowa Tika, uważaj! Bo ona mocno cię wali.
Dobra, nie, dobra, cztery tysiące dwieście zadała.
A ile? Dużo? A dobra, dużo masz.
No.
Bo ty masz...
osiem minut już nagrywamy.
Mhm. Tak może z jedną gierkę na zadymce byśmy jeszcze zagrali.
Dobra. No. No w sumie tak. Ja jeszcze muszę zmontować ten film. Albo kuzyn mi zmontuje.
Nie, pan...
No chyba padniesz. Aj, bo oni dziesięć cubów.
No, bo nie miałem co zrobić.
Dobra, ej, to może polecimy z jeszcze jedną gierką na zadymie? Dobra, to wybieraj zadymę. Ja wezmę Franka. Dobra, bierzesz Nani.
No, ja na nich lubię grać, więc...
No, Nani jest dobra.
Chociaż mają dobry skład, a my Dynamike'a.
No.
Ej, on jest nowym.
No.
Ej, oni też się nie ruszają praktycznie. Dobra, bierzemy piłę.
Ej, wygramy. Dobra, patrz, ten Dynamike nie jest taki noob.
Kurde, nie strzeliłem. Ej, dobrze, dobrze, szelkę trzeba.
O, dobra.
Dobra, szelkę zabił.
Dobra, podaj. Podaj, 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 podaj.
Jak będę miał ulta, to...
Dobra, podał mi.
Jak będę miał ulta, to rozwalę te beczki i te skrzynki. A już są rozwalone w sumie.
Prawie.
Dobra, pum. I szczelimy? Tak, szczeliłem.
Dobra, gol.
Widzicie, jaki ładny gol? Pokręćmy się. To są boty chyba. Nie?
Kurde, lag. <laughs> Strzelimy gola, to mam laga.
E, dobra, ej, zestunuję ich.
Yy, o, dobra, wybiłeś. No.
Dobra, rozwaliłem to, bo y, by nam szczelili. O kurde, szelka. No.
Dobra. Ja mam nieskończoną.
No. Dobra.
Dobra, zabita. X D, jak ją trafiłem. Użyła gadżetu, a ja... Yy, mi nie podawaj, bo ja mam laga.
No dobra.
Dobra, on umrze. trzydzieści H P.
Kurde, ej, ta szelka cały czas ma ulta. Ej, gramy teraz na czas, okej? Spróbujmy grać na czas.
Uważaj, bo ona idzie. Gdzie?
Kurde, szczeliła!
No nie.
Dynamike nie umie wybronić.
No, dobra, ja idę do krzaków, puszczam mojego pipa.
No.
Dobra, zabity, zabity.
Pipa. mister Sandy, mister Sandy.
I lecimy teraz z Rosą. <laughs>
Ja tu się cofam, bo mam mało H P. Próbuję podjechać.
Jak my już się zrespiliśmy, no to...
Ej, lagi trochę są, jak gadamy.
Aj, no kurde, i gol.
No przegramy to.
No, gol.
No co za chłop! Ej, no to y, było...
Ile minut?
Y, nagrywamy już y, jedenaście minut. To może jeszcze jedna giera?
No dobra, ej, dwóch przeciwników wbiję, będę miał Big Boxa.
No. Dobra. Musimy wygrać tą gierkę, to nie będę miał chyba Big Boxa. <laughs>
Ale to ja otworzę.
No dobra.
Może coś drogi.
No.
Star Power chociaż.
No. To w następnym odcinku byśmy wypróbowali.
No. By było, wbiłem ten...
Dobra.
Wbiłem piętnaście tysięcy i próbujemy Star Power.
No.
Dobra, ładnie rozwalasz.
Rozwalam.
I, ale nie, stąd, rozwala, stąd nie?
No dobra, a więc wygraliśmy.
Dobra, pięknie.
Nie wygraliśmy, tylko szczeliliśmy gola. Dobra, tego Karla by trzeba rozwalić.
No. Dawaj. Znowu. Ej, strzeliliśmy gola i mam lagi.
O kurde, Penny rozwaliła.
Tak jak wtedy.
A no? Ja też miałem przez chwilę jakiegoś laga.
No dobra, już nie mam.
Ja tam wybi...
Już mogę. Nie!
O kurde.
Nie! Dobra, wybij to! Kobito! Wybij! No nie!
No kurczę. Jeszcze się pokręcili.
Już strzelałem, by... A, zabił go.
No.
Bo ja na strzała walę po tysiąc ileś.
No.
No nie, umrę. Dobra, mam jeszcze, żyję, wybiłem. Dobra, mam dwa ataki tylko. Trzy.
No.
O, rękawicy.
Dobra, dobra, wybroniłeś.
Nie.
Dobra.
dwieście H P. Nie. Serio. X D. On, ja tak idę i mnie strzela.
No. No.
Ale ja, ja mam ulta.
Dobra.
Już wiem, że mnie ta bańka trafi. Dobra, ja wezmę, daj mi.
Dobra, ej, ale, dobra. Ale, czekaj, czekaj, spróbuję. Dobra, ja ich zas... Kurde, nie zastunowałem.
A nie straciłeś ulta?
Respię się.
No i gol.
Wybroniłem. Dobra, ładne to było.
Wybij, wybij. No. A już myślałem, że trafi.
Idę szybko. Ja też. Dobra, próbuję tą Bibi podjechać teraz.
Nie?
Co?
Żyjesz?
No, żyję.
Żyjesz? O.
Żyję, żyję.
Dobra, ten Karl padł. Dobra, lecę po tą Bibi.
No, dobra.
U, a nie trafiłem jej. Dobra, za... dawaj szybko. No nie.
No kurde.
Nie, jakby on się nie zrespił.
No, jakby się oni nie zrespili.
Kurde, lag. Nie, gol. Wygra- Przegraliśmy to.
Kurde, zastunowałem ich jeszcze.
Dobra.
No, przegraliśmy.
No, ja tylko nie wybroniła. Ej, wszystkie gierki prawie przegraliśmy, tylko je...
No.
Dobra, mam Big Boxa.
No, dobra. No, ja straciłem tylko pucharki na tym odcinku. A może jeszcze jedna gierka na duo?
Chyba że teraz otworzę Big Boxa i, i idziemy zagrać.
No dobra, dawaj, otwieraj Big Boxa.
Chociaż Star Power.
No, świeci się.
Nie. No, nie.
Jest coś? Nie, nie ma.
Nie ma.
Aj.
Jessie i P. Ale do pana P aż pięćdziesiąt osiem.
A, to fajnie. Dobra. No to y, lecimy z gierką?
Dobra, duo. Ja sobie wezmę jakąś inną postać. Hmm.
Może, nie wiem.
Nita.
Dobra, dawaj Nitę. I lecimy z ostatnią giereczką na tym odcinku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem.
Jak będzie tak, nie wiem, ile łapek w górę, żebym był w kolejnym odcinku?
Dobra. dziesięć, pięć?
To niech będzie pięć, a w kolejnym będzie dziesięć.
No dobra. Ja chyba zaraz padnę, bo tu Jessie mnie podjeżdża. O dobra, mamy pięć cubesów nawet już.
Pięć. Na początek?
No. Już piętnaście minut się nagrywa.
Dobra, masz, masz dziesięć ka życia, ja mam siedem sześćset.
No. No. Dobra. Tą pamkę byśmy podjechali. A ty masz szybkiego niedźwiedzia?
No to byś... No ja mam
Ej.
szybkiego.
No ej, był jakiś lag w rozmowie. Dobra.
No. Kurde, lak.
Dobra.
Ej, nie mogę chodzić przez chwilę. O, już się coś odblokowało.
Dobra, to przykam.
Nie, uważaj, mina.
Padnę.
Umrzesz. Nie, ja też.
Dobra, ej, kiwaj go, kiwaj. Dobra, jest dobrze.
Dobra.
Dobra, drugie miejsce zajmiemy chyba.
pięćdziesiąt pięć H P.
No. Dobra, drugie miejsce będzie.
dziesięć cubów. No, drugie. Oni mają po dziesięć.
No.
Pyk, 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 pyk.
Może bym ich jeszcze zestunował.
Ajajaj. No jeszcze działko postawiła. Czemu z działkiem? Co wam tutaj tak macie dziesięć cubów?
No. Kurde, straciłem.
No jeden nawet do tego działka.
Dobra, przegraliśmy, nie? No dobra, drugie miejsce.
Dobra. Ale prawie trzy tysiące H P.
No, trzy tysiące.
No, dwa drugie.
No dobra. To yy, kończymy ten odcinek, ale sprawdzę, czy mam Big Boxa. Chyba nie mam. Nie, nie mam Big Boxa. No to kończymy ten odcinek. Na razie. Cześć.